Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Kochani, nagrywam film ostatnio w Krakowie, a to jest miasto, które tak dynamicznie się rozwija, że już naprawdę coraz trudniej znaleźć miejsce, gdzie jest cicho. Więc cóż, zafunduję Wam trochę tego szumu miejskiego, który towarzyszy mi nad Wisłą, przy bulwarach, gdzie też niedaleko jest Galeria Kazimierz i tam testowałam perfumy, które już od wiosny są na półkach drogerii, perfumerii, no może drogerii, nie, perfumerii. No i może w butikach oczywiście firmowych Hermesa. H24, może tak po prostu wypowiem, nie wiem, jak będzie z angielskiego czy z francuskiego. <laughs> Uważam, że we francuskim jest Hanieme. Jako ciekawostkę powiem Wam, że słowo 24 jest w adresie Hermesa i pojawiło się już w perfumach Faubourg, takich sprzed lat, ja tu pewną rzecz przesuwam. No i cóż, uciekł mi bloterek, ale doskonale pamiętam perfumy. Testowałam kilka razy, właściwie to jest już moje drugie podejście do tego filmu i w pierwszej chwili, kiedy je testowałam, nuta głowy jest straszna. Taka wybrzmiewa bardzo, bardzo retro. No cóż, każdy dom mody chce zrobić coś nowego, coś unikalnego i to już Wam mówię na początku od razu, to są perfumy nowe. To jest nowa jakość. I ten początek był okropny i niezwykle zniechęcający, ale zafrapował mnie fakt, widzicie za mną tutaj żółte kwiaty, że na Fragrantice tam jest klasyfikowany jeden z motywów tych perfum jako taki właśnie wątek żółtokwiatowy, poza drzewnym i zielonym. No i nie dość, że kwiaty w perfumach męskich, to jeszcze żółte, o których tak ostatnio mówię, na przykład za sprawą Ylang Ylang, że w mojej opinii to jest chyba perspektywiczna nuta. No i proszę, mówisz, masz, w marcu Hermes wprowadził do perfum narcyza, oczywiście absolut narcyz, naturalną substancję, więc a narcyz dał ten taki szkielet zasadniczy tym perfumom, bo lepiej perfumy się trzymają, lepiej się sprawują, lepiej się przechowują, jeśli są zbudowane na naturalnym takim jądrze. Oczywiście teraz tym takim dominującym zapachem, jak sądzę, w damskich perfumach będzie róża i tej róży jest dużo. No, Idol jest tego klasycznym przykładem, ale tu jest narcyz. No i ta nuta była straszna za sprawą szałwi, wybrzmiewała mi po prostu tak retro, że wręcz aż nieznośnie pachniała warsem. I właściwie powiedziałam to w tym filmie, który zrobiłam wcześniej, ale nie byłam z niego zadowolona, ja robię drugi i tu przy drugim podejściu coś się zmienia, perfumy łagodnieją, nabierają jakiejś miękkości. Tu wychodzi to, o czym gdzieś tam poczytacie w materiałach prasowych, że ma to być odwołanie do tkanin, do tego, że Hermes jednak produkuje też ubrania, więc te nuty, powiedzmy, rozgrzanego prasowaniem ubrania na przykład, no i to za sprawą właśnie takiej nuty sklaren, tu się pojawia coś nowego, to jest syntetyczna molekuła, która ma pachnieć jak metal. Oczywiście każdy może sobie dobudować historię, jaką chce, że to są nuty trochę a la wieżowiec, ale też jest tu nuta drzewa różanego, no i oczywiście ta szałwia i oczywiście wspomniany narcyz. Bardzo ciekawe perfumy, trzeba się do nich przyzwyczaić, bo to jest nowa jakość.
Nasz organizm tak reaguje, że na nową jakość zapachową reagujemy sceptycznie, ostrożnie, jesteśmy na nie. Ale myślę, że trzeba te perfumy obserwować, tak jak i całą markę, która jest marką ważną i perfumowo odkrywczą. W tej chwili perfumiarzem jest Christine Nagal. Wcześniej wielkie hity dla tej marki robił przez lata Jean-Claude Ellena, więc to jest to nowe otwarcie. No i jestem ciekawa tego, czy się przyjmie ten zapach u nas. No nie znajdziecie tu słodyczy, to już Wam mówię. Jeśli znaliście, używaliście, testowaliście, to podzielcie się wrażeniami. Jestem ich bardzo, bardzo ciekawa. Wszystkiego pachnącego, pa pa!